Tam coś jest? Aha! Zapomniałem, że tu coś dalej jest. Myślałem, że już nic nie ma. Korytarz się skończył. Dobra, to trzeba zbadać każdą szufladkę, każdą ściankę, każdą firankę, kwiatuszek, wszystko. Lampę też. Tak. No. Uśmiech, mała. Weź, wypierdalaj z tą burzą, bo zajebie cię, kurwa. No, ucichła burza. Przez chwilę chociaż. Dobra, spójrzmy na cudowną mapkę. Określmy, co tu jest, co tu w ogóle jeszcze zwiedzić można. Tędy można przejść? Można! Te cudowne przejście. Tajemnicze jak świat. No. Tak. Aha! Czekaj, czekaj. A tu w chujowym momencie jesteśmy. Gdzie ten plecak, kurwa? O, nie, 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 nie. Może nie do końca. W sumie mamy shotguna zepsutego. Może nam się tu przydać. Idziemy po zepsutego. Czy idziemy z zepsutym? Sam nie wiem, co ja gadam, ale coś w tym jest. Zbadajmy te zadupie. Wszystko trzeba zaliczyć. Ale jestem udupiony chyba. Kurza twarz. Ja pierdolę. No nie wyjebie tego. No to pięknie, żeś się załatwił. Tak, brawo. Jesteś bardzo mądry. Co z tego, jak to wezmę, jak tego nie wezmę. Bym to wziął, ale nie wezmę, bo nie ma miejsca. O ja pierdolę, atramencik. Dobra, przyjdę tu jeszcze z dużym żalem i zachwytem. Ja pierdolę. Jeden kwadracik tylko. Bym wziął tego shotguna. O kurwa. Wkurwiają mnie to. Wkurwia mnie, że po prostu nie ma miejsca. No ale dobra. Tutaj jak widać to pomieszczenie, gdy weźmie się tego shotguna, nie ma się z tego starego, to wtedy sufit na ciebie zapierdala w dół, a ty musisz wtedy wrócić, bo nie wyjdziesz. Drzwi się zamykają na dobre. No i jest się udupionym. Tak to wygląda. A ja mam shotguna zepsutego, więc coś z tego będzie. Być może przeżyję, a być może nie. To się okaże z czasem. Tak, co tutaj mamy? Następna jebana zagadka.
Nie, tutaj jeszcze w miarę, w miarę. Kurde no, jak tam mość. O Boże święty, kto tam płacze? Skrzypi ktoś. Zupełnie jak moja była. Tak, otwieraj drzwi, otwieraj. Tak. Tak, otwieraj. Czekaj, czekaj, czekaj. Ożeż kurwa. Nie, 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 ja nie chcę buzi dać. Mogę ci ołowiem trochę poszpyrać. Kurwa ty. Jebańcu. Żyjesz czy zdychasz? Kurwa, ja to mam refleks. Chuj. Wyjmijmy. O, paralizator. Bożeż kurwa. Ale mu się przewody przepaliły. O kurwa. Człowieku. Zajebista zabawka. Normalnie gość się przepalił. Pewnie myślał, ile jest to 2 dodaj 2. I się w tym momencie tak przypalił, że po prostu nie ogarnął. Się przepalił, no i tyle. Chłodzenie chujowe ma i tyle. No dobrze, więc co tu mamy? Więc najpierw wyjebmy złom. Tak, to jest złom. To też. Chemikalia, to można wypierdolić. No dobra, teraz mamy miejsce, więc płakać nie będziemy. Weźmy ten piękny kanisterek, czy jak on tam. Jest! Of course! Tak toczna! Ale jasno. Światło mnie oślepiło. Widzę tylko jasność. Czy coś tam. Tak. Więc mamy teraz full baka. Możemy teraz jechać na wachę. A tak na serio, możemy już jechać, spalić jakiś zombie. Ha ha ha. Tak. Zrobimy sobie grillowanie na czyjejś dupie. Chodź, spalimy cię. Chodź, maleńki, się przypalimy. Przypudruję twoją dupeczkę.
Co? A ja pierdolę, zapomniałem. O zapalniczce. Dobra, więc trzeba stąd zmyknąć. Po shotguna trzeba śmignąć. Tak. Tam czekają na nas zombie, to już wiecie. Kurczę, muszę szybko znaleźć jakąś zapalniczkę. Bo może być nie za ciekawie. Tak. Dobra. To było to pomieszczenie? Powiedzcie mi. Pewnie tak. Być może się mylę. Więc się dowiemy, bo trochę się mylę oczywiście, ale to szczegół. Staram się bez mapy chodzić. Precyzyjnie, ale to nie jest takie proste. Tak, to ten pokoik. Wreszcie będę miał shotguna. Zaszaleję. Nikt mi nie podskoczy. Będę kasował wszystkich. Ale tylko 6 razy. I tam, czy tam 12. Ile będę miał amunicji, tyle skasuję. Dobra, tak, chcemy pewnie taką zabawkę. Kto by nie chciał. Tak, włóżmy to. Kurwa, co ja zrobiłem? To nie tak miało być. Tak. Boże. O to chodzi. No i teraz możemy sobie pójść stąd. Bo zasłużyliśmy sobie na nową pukawkę. Więc teraz zaszalejemy trochę. Więc będzie się działo. To się sufit nie opuszcza. Fajnie jest. Teraz można tam coś powykurzać parę zombiaków, żeby nam się nie pamiętały pod nogami. Tak. Ojejku. Ale po co mi ta tarcza, którą wziąłem, to jeszcze nie wiem. Ale mam nadzieję, że się dowiem niedługo. Tak. Dobra. Tam są zombiaczki. Orzesz w dupę. Jeden jest? Czy kilku? Pierdupnąłbym ze shotguna.
Kurwa twarz. No. Dobra, załóżmy, że jest jeden. O kurwa, szybki. No kurza w dupę. Jaki cwel garbaty. Tak. I w głowę. Kurde, headshot praktycznie. No dobranoc, no. Ojeju, wyszczelił za dużo. Super. Kłacie w tym worku ziemniaku. Dobra, więc tu było tyle. Żyjesz? Wstajesz? Aha. O kurz, ty żyjesz, kurwa. No, zdychaj wreszcie. Kurwa, twardy z ciebie przeciwnik. To trzeba mu przyznać, że jesteś twardy jak kamień włoski. A tu co nas czeka? Coś fajnego. Jakieś kraty, kurwa. Do więzienia idę, czy co? No. Czekaj, co tutaj będzie? Boże, co ja robię? To nie ten przycisk. Co tutaj? Coś tutaj skrzypi. Szeleści. Co to jest? Nie mam pojęcia. O kurwa! Uuu, przejebane. Spierdalaj. Idź. Krowy dojdź. Wypad. Zobaczą. Ale jak zginę, to będę taką ciotą. No biegnij, uciekaj, co będziesz mu kulki lizać? Ja nie mogę, wiedziałem, że coś wyskoczy, jeszcze ślepa uliczka. O kurde, ale ty skaczesz. To drzwi? Drzwi, już myślałem. Udało mi się uciec od tego strasznego potwora. Chciał mnie zgwałcić. Ale uciekłem. Dobra. Niech się